Bracia, idźmy razem. Jezus będzie z nami. Dla Jezusa wzięliśmy krzyż na nasze ramiona. Dla Jezusa trwajmy w dźwiganiu krzyża. On będzie dla nas oparciem. On, który jest naszym wodzem i przewodnikiem. Oto nasz Król kroczy przed nami. On będzie walczył za nas. Podążajmy za Nim odważnie. Niech nic nas nie odstrasza. Bądźmy gotowi wielkodusznie polec w tej walce i nie kalajmy naszej duszy tą hańbą, jaką byłaby ucieczka przed krzyżem. Nasz Zbawiciel mówi: Synu mój, skoro przeczytałeś i poznałeś te sprawy, będziesz szczęśliwy, jeśli je wypełnisz. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje i ja także umiłuję go i ukażę mu siebie i sprawię, że zasiądzie ze mną w królestwie Ojca mojego.